Sobota, pierwszy dzień targów. Tak długo siedział, że aż w środku.
Troszkę rdzy tutaj jest, tutaj może być wody trochę.
Czy nasze stoisko nie jest najładniejsze?
Najładniejsze.
Tak jest.
Czysty silnik, gotowi, zwarci do wyjazdu.
Jesteśmy już pod Pałacem Kultury.
Piątek, 11 kwiecień, kierunek Warszawa. Piotrek, gdzie jedziemy?
Autonostalgia.
I co tam będziemy robić?
Leżeć.
Leżeć.
Się opalać.
Jedziemy na stanowisko Złombol.
No wiem, żartuję przecież.
Żółw będzie stał między innymi i Złombol reprezentował.
Na 101. Żukiem. Pod górę.
Bo ci licznika zaraz zabraknie. Mamy expo. Czekamy, aż brama się otworzy.
I co mnie oszukujesz? A gaz masz?
Nie.
A, nie.
To jest diesel.
Tak?
No.
Jurku, odpalaj.
Już. Ja bym oszukiwał. Gdzie Złombol stoi?
Nie wiem, na razie nie widzę.
Tam? Tam jest Złombol. Czekaj, tędy przejdziemy?
Tak, potem
Czekaj, pociągnij po sobie.
Co? Do tyłu? A czekaj, czekaj, bo druga zaczepiła kierownicą.
Przytrzymaj, przytrzymaj nogą.
No.
Dobra. I teraz można do przodu?
Proszę cię bardzo.
Poczekaj, decha. Ja już kieruję
Trzymaj nogą. Dobra. Dobra. Mięciutko. Nasza.
Tam trzymam.
Czekaj, zdejmiemy.
Inaczej tutaj ma całkiem. U ciebie jest. Co? U ciebie jest inaczej całkiem podłoga.
A co to za sprzątanie?
Pod samochód.
<laughs> Przyłapałam, nie? Na gorącym uczynku.
Jak prosto z plaży.
<laughs> Bo to jeszcze z Hiszpanii, z Portugalii.
Bo ja to planowałem, słuchajcie, zrobić taką tą podkładkę, jak się na kempingu rozkłada na trawę, ale jak stanąłem na tym, zrobiłem tak. Stwierdziłem, <laughs>
A, no tak, bo to na to będzie ślisko. No.
że nie ma co.
Tak.
Słuchajcie, tej mordy nie mogę znaleźć nigdzie. Tu.
To jest jakiś łącznik?
No tutaj, o, tutaj.
A to coś takiego samego Fiat ma duży, nie?
Ale Fiat ma, ten ma do tyłu, Fiat ma z boku.
Aha. <laughs> Myślałam, że można przykręcić.
Nie, nie.
I on co, stąd idzie dokąd?
No tu powinien wychodzić, nie? Ponad...
Ale to jest obcięte?
Nie wiem właśnie, to tak wygląda, jakby to było, wiesz, takie, o, widzisz, na klipsy takie tu.
Czy to się zakłada?
Czekamy na metro. Pierwszy raz będziemy jechać. I jedzie. Sobota, pierwszy dzień targów. Idziemy oglądać, jakie są samochody i na stanowisko Złombolu. Jaki kibelek. Tak długo siedział, że aż <laughs> kości się z niego zrobiły. Fajne. Coś ukryty jakiś samochód. Nowy nabytek, ale jak już się świeci ładnie.
W czwartek polakierowaliśmy.
No, <laughs> zdążyliście. Widziałam w wcześniejszym stanie. <laughs>
Były cztery. Dwie zezłomowali, dwie warszawski przekazał do, czy centralny przekazał do warszawskiego i dwie zostały sprzedane.
A. No.
Tamta druga, która była w latach 90., z tego co wiem, została zezłomowana. Ta się ostała.
Jedyna przetrwała.
A teraz zobaczymy Wartburga.
Radka.
Radka. Nie sprzedam, będę robił.
W tym roku na Złombol gonią do Turcji tym samochodem. To muszę klosz sobie zmienić, bo troszkę może być kontrola drogowa i będzie wpadka.
A co tam jest woda? W środku?
No wiesz, no troszkę rdzy tutaj jest, tutaj może być wody trochę, także takie no detale pewnie.
No ale to robi mu robotę, to jest ładnie wygląda. No w ogóle jest w takim fajnym stanie. Gdzie on taki samochód dorwał? Schyli się.
Ja nie wiem, czy to nie jest szkielet myszy, oto jeszcze specjalnie zostawiony, oto.
<laughs> Gdzieś tam mysz zobaczył.
No tutaj oto.
<laughs> Nie, to kurz chyba. <laughs>
To jest mysz. To jest szkielet myszy.
Tam z tyłu koń stoi.
No to koń trojański, no to wiadomo.
Poświecisz na mysz?
Tak, moim zdaniem to jest mysz. Zwłoki myszy.
Przyjdzie Radek, będzie się pytał, to kurz, nie mysz.
A natrabia nie ma.
Radek, musisz włożyć mysz do samochodu, bo Piotrek szukał.
Jeszcze zobaczyć Wartburga.
Tak, właśnie.
Nie masz.
Cześć.
<laughs> Cześć.
Cześć.
Właśnie mówię tu do Radka, <laughs> że Piotrek myszy mu tam szukał dopiero.
Aha, <laughs> tu do Radka, no.
<laughs>
Ja myślałem, że to mysz tam leży na tej półeczce, a to kurz, jakiś pukiel kurzu.
Ty, no rzeczywiście.
Ja specjalnie świeciłem.
I mówię, teraz musi mysz położyć.
Mówię specjalnie pewnie położył mysz, mówię centralnie mówię.
I nasze stoisko. Najładniejsze. Złombolowe jest stoisko najładniejsze. Nie ma co ukrywać. Powiedz, czy nasze stoisko nie jest najładniejsze?
Najładniejsze.
Tak jest. Sąsiadów jest bardzo ładne.
Też ciekawe, tak.
Tutaj. Tak. O, z traktorkiem.
I później złombolowe.
I później złombolowe. Przejdziemy, pokażemy. Teraz po kolei. Każdy samochodzik, jaki stoi tutaj. Tu jest Skoda Gruda Team, która jeździła z nami w Norwegii. Mamy Lublinka, drugiego też Żuczka i Polonezy. I cześć!
Czy jedziesz w tym roku na Złombol?
Pewnie, że jadę.
A którym samochodem? Bo masz dwa fajne, ciekawe pojazdy.
Faworytką,
Faworyt.
Faworytką, tą tutaj, tak?
moją najukochańszą.
<laughs>
Ze szwagrem.
Z Cezarym?
Pozdrawiamy Cezarego.
Pozdrawiamy Cezarego, tak jest. A Konrad ma tutaj, tak, swoją faworytkę.
Gaz 69.
Też fajny. Dobra.
Lepiej.
Podchodzę z kamerą.
Tutaj mamy resztę ekipy. Chłopacy. Jedziemy na Złombol.
Idź z mikrofonem, bo nie słyszę.
Jedziemy wszyscy na złombol. Jedziemy wszyscy na złombol. Wszyscy po kolei jak leci. Bez wyjątku. Żadnego zwolnienia.
Działa, działa.
Żadne L4. Jedziemy na złombol.
<laughs>
A czym jedziesz?
Złombolem! Złombolem jadę.
Którym Złombolem?
No jeszcze nie wiem.
Aha.
Wybiorę sobie.
Myślałem, że Polonezem.
Może Polonez, może Skoda.
Aha.
Tak.
Nie wiem, wszystko jest rozwojowe.
Ten Polonez, biały.
Ten Polonez jest docelowy. Następny.
Następny.
No, tak, jadę na Złombol.
Czym?
Czym? Złombolem.
<laughs> Też Złombolem.
Którym?
Oklejonym! Oklejonym, tak. Nie, dzisiaj mojego auta nie ma. Albo będzie to Lublin, albo będzie Wartburg.
A, czyli coś innego.
A jak się nazywacie? Team?
Lublin, Red Wagon, Wartburg, Zemsta Honeckera.
Aha.
Znamy.
I kolejny.
Ja też? Ja też jadę na Złombol.
A jak? A czym jedziesz?
Jadę najlepszym samochodem polskim, Żukiem.
Tak jest, potwierdzamy, to jest najlepszy samochód, który...
Kurczak Trak zawsze pojedzie. Najchętniej na każdy Złombol, nie na każdy się uda, ale w tym roku znowu jesteśmy sfokusowani bardzo mocno na ten wyjazd. Zapraszamy wszystkich.
<laughs> Super. A jak się nazywacie?
Kurczak Trak.
No i super. <laughs>
Czyli jak zwykle na złombolowców można liczyć. Wszyscy silni, gotowi, zwarci do wyjazdu. Mamy jeszcze Bogdana. Bogdan, czym jedziesz w tym roku na Złombol? No, sprzedałeś Żuka, zostałeś tylko z motocyklem.
Nie, mam jeszcze faworytkę.
Masz jeszcze faworytkę faktycznie.
I pojadę faworytką do końca albo z MZ-ką trochę bliżej, tak? Trochę waszym planem. Możliwe.
To nie zdradzajmy tych planów do końca.
Nie, nie. Spodobał mi się w każdym razie.
To pokażemy teraz.
Do zobaczenia.
Czyli widzimy się na Złombolu.
Tak jest.
A tutaj mamy Poloneza po powodzi. No ten jeszcze więcej błota ma niż nawet ten w Oławie.
Oławie. Bo potem poszła cała para.
Mercedes.
Zresztą z tamtego może było
Coś zdjęte.
coś zdjęte. Może jak później gdzieś stał, może go deszcz płukał. No nie wiem, no może ten był inaczej zabezpieczony. Ale...
No tutaj też jest na zdjęciu.
Który robi takie rzeczy właśnie z 4x4 i dorobił mi specjalnie chłodnicę do niego.
A, robiona, no faktycznie.
A tamto to co?
A tutaj farbę wozi i podgrzewa, jakby trzeba było coś podmalować.
<laughs> Jak gdzieś uderzysz w żuka i wtedy podmalowujesz.
Ale pierwsza rzecz, która się podnoszą, tak, każdy, jak podniosę, wszyscy pytają, co tam wożę? I robiłem konkurs kiedyś.
Nie wolno mówić takich rzeczy.
Nie, to wozisz czerwoną farbę.
Tak.
Dokładnie. I dlatego jest wiele kolorów, bo jak jest ciepła, to jest inny kolor, jak jest chłodna, to jest inny kolor.
Żeby podmalować, nie? Pierwszy dzień autonostalgii już za nami. Idziemy teraz sobie spacerkiem.
Do metra. Jedziemy metrem do Konrada. Zobaczymy, jak to nam dzisiaj pójdzie.
Ile godzin nam zejdzie?
<laughs> Bo wczoraj z Konradem poszło nam to łatwo. A dzisiaj, czy będziemy wiedzieć, <laughs> gdzie wsiadać, wysiadać, to się okaże.
W metrze można spać?
<laughs> Najwyżej będziemy jeździć przez całą Warszawę w jedną stronę i w drugą. <laughs> Aż gdzieś dojedziemy. A na koniec weźmiemy Ubera <laughs> i dojedziemy taksówką. <laughs> Nie, no może tak nie będzie. Zobaczymy.
Czym?
A tymczasem w Warszawie jaka piękna wiosna. Wyjeżdżaliśmy, u nas śnieżyca była.
Śnieżyca i śniegu po pas. Całą drogę padało. Tu przyjechaliśmy, to wiało, już nie padało. A dzisiaj jest elegancko.
I niech nie zmyli ta czapka, bo jest naprawdę ciepło. Tylko że mnie tak głowa boli po ostatnim wyjeździe, w którym zmarzliśmy we Wrocławiu.
W Oławie.
Ale no, w Oławie i we Wrocławiu zmarzliśmy.
Bo wiadomo, kiedy się coś zepsuje, strategiczne, czyli w naszym przypadku było to Webasto, które się uszkodziło na wyjeździe. A teraz przed wyjazdem naprawiłem go, można powiedzieć, w 2 minuty i już działa.
Tak.
A wtedy nie mogliśmy go naprawić. I to tak jest, na przekór. I zmarzliśmy, bo mi nie minus. 7 stopni na plusie było. W nocy, jak spaliśmy, więc trochę mi nic, ale
No ale mnie głowa boli.
a może trochę gardło mi też.
No, sobie trochę gardło, mnie trochę głowa. No trochę nawet. Jak na moją głowę to bardzo, bo już tydzień mnie boli. Dobra, jakieś wieżowce przed nami.
To nie wieżowce.
Na razie idziemy dalej. Jeszcze nie doszliśmy. Bo stwierdziliśmy, że skoro ciepło, to przejdziemy się kawałek do...
Samo to, żeby poddychać powietrzem świeżym, bo cały dzień staliśmy na hali, też ten szum, huk.
O, akurat nam się coś tutaj czerwone zrobiło.
Także samo to, sam spacer nam pomoże pewnie też, samo poczucie.
Tak jest, więc na razie tyle. Będziemy się łączyć później? <laughs> Piotrek, czasami mamy szalone pomysły i kierunki wyjazdowe. <laughs> Możesz mi powiedzieć, gdzie my tym razem chcemy jechać?
Teraz jedziemy na Retro Rajd z Opola Lubelskiego do miejscowości Zalewo. Kto się nie zapisał, niech się zapisuje. Zapraszamy. Na pewno będzie fajnie.
<laughs>
Majówka, 1-3 maja. 1-4 maja.
A ten napis, czy coś nam oznacza, czy <laughs> zupełnie przypadkiem?
Zupełnie przypadkiem.
Jesteśmy już pod Pałacem Kultury. Doszliśmy spacerkiem. Mieliśmy tutaj jutro przyjść, ale tak dzisiaj jeszcze ładnie.
Buty gniotą.
<laughs> Buty gniotą. Idziemy do Złotych Tarasów. Czekamy na metro.
Dlaczego tak cicho mówisz?
Jesteśmy na Rondo ONZ. Będziemy się kierować na...
Brudno.
Nie, na Świętokrzyską.
Na Świętokrzyskim.
Na Świętokrzyską.
Będziemy mieli przesiadkę.
Później tam mamy przesiadkę.
Wow.
No, chyba nadciąga, chyba jedzie.
To nasz pierwszy raz samemu.
<laughs> W metrze. Jeszcze czeka na nas kiedyś lotnisko, bo samolotem też nie lataliśmy.
Oj, dobra, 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 dobra.
<laughs>
Wszystko można żukiem wszędzie dojechać.
Tak. Piotrek wszędzie chce mnie dowieźć żukiem. <laughs> Jest, no. Jest niedziela. Idziemy na expo. Daliśmy radę wczoraj dojechać metrem. Dzisiaj z powrotem. Jesteśmy po drugiej przesiadce.
Tylko jakieś inne miasto jest.
<laughs> Już wiemy co i jak. Możemy jechać na Nowy Jork. <laughs> Co ty na to?
Nie wiem, czy nasze metro dojeżdża do Nowego Jorku.
<laughs> Ale już wiemy, jak tym się poruszać. No i jesteśmy na hali. Idziemy zobaczyć,
Tylko papieros spali.
czy ktoś już jest, ale pewnie dzisiaj jesteśmy pierwsi.
Muzyka jeszcze nie gra.
O, muzyka to dobrze nawet, że nie gra, bo głowa pękała.
Może i mi się też znudziło. Ile można.
O, i jesteśmy. Jest i żuczek. I jest i stanowisko nasze złombolowe. Wszystko stoi jak stało. Jesteśmy przed Pałacem Kultury i zamierzamy dzisiaj wjechać na górę.
Bo brakuje nam kultury.
Więc pokażemy z góry zdjęcia,
Kultury.
jak tam wygląda.
Widoczek z samej góry Pałacu Kultury.
Na Mazury.
Na wieżowce za nami akurat można zobaczyć. A pokażemy też inaczej. Ale na razie my na tle wieżowca.
Wieżowce są za nami, a przed nami jest ściana pałacu. Od godziny nam zeszło.
A więc kierujemy się w targi. Taką sobie przerwę zrobiliśmy. Wyszliśmy z targów.
Końcóweczka już, jeszcze godzina, a to cała. Tak to jest.
Coś?
A, idź z nią do miasta. Wczoraj buty sobie kupiła, dzisiaj kampera.
Dzisiaj też
Kampera kupiliśmy.
Ale miniaturkę, no.
Kampera, pokaż mi kampera. Pokaż mi kampera. No. Jest kamper.
Lego City, proszę bardzo.
Tutaj Piotrek opowiada żart, jaki zrobili koledze z samochodu Lublina. Niestety mikrofon padł i nic nie słychać, co mówi. Piotrek i Bogdan, dwóch specjalistów od zamieszania, wpadli na pomysł. Kolega z Lublina, no wiecie, kocha swój samochód jak własne dziecko, więc stwierdzili, czas zrobić mu psikusa. Wzięli stary bak i podłożyli mu pod samochód. Cicho, aby nikt się nie zorientował. No i on przychodzi, patrzy i ząg. Mina bezcenna. Taki miks paniki. Patrzy dokładniej i nagle, ach, to nie mój, to nie mój bak, uff. Ulga taka, że popłakał się ze szczęścia.
Ta czerwona kula przed nami to taki księżyc wielki. Zobaczcie, jaki duży. Wracamy do domu właśnie. O! Ciężarówka zasłoniła go teraz. O, proszę. Jaka wielka kula. Może go spróbuję przybliżyć jeszcze? O, teraz jak widać go. Piękny. Na zakończenie dnia taki piękny księżyc.